Nazywam się Jarosław Janasz i reprezentuję firmę Väderstad Polska. Dzisiaj znajdujemy się na terenie województwa mazowieckiego, dokładnie na południu, w pobliżu Radomia i chcielibyśmy Państwu zaprezentować, jak prawidłowo powinna wyglądać uprawa buraka cukrowego. Znajdujemy się w gospodarstwie, w którym do uprawy oraz do siewu buraka cukrowego wykorzystywane są maszyny Väderstad. Zanim jednak opowiemy o maszynach, skupimy się na samej uprawie buraka cukrowego oraz na tym, jak przygotować odpowiednio glebę do siewu. Najważniejsze jest to, aby uprawę na głęboko wykonać jesienią. Idealnie jest, jeżeli na przykład w gospodarstwach, które mają nawozy organiczne, wywieźć te nawozy jesienią i wymieszać je głęboko w pełnym profilu uprawionej gleby za pomocą kultywatora w technologii bezorkowej lub za pomocą pługa w technologii orkowej. Ważne jest, aby na wiosnę zbytnio nie ingerować w uprawę gleby tuż przed siewem. Uprawa wiosenna powinna dotyczyć wierzchniej warstwy gleby. Powinno się ją zrobić agregatem wielozadaniowym, wieloelementowym, który w jednym przejeździe zarówno wyrówna powierzchnię pola, stworzy strukturę gruzełkowatą na wierzchniej warstwie gleby oraz ogrzeje tą glebę. Gleba pod buraka cukrowego nie może na powierzchni pola być za bardzo zbrylona, ale też nie może być nadmiernie rozluźniona. Zbrylona gleba to utrudnione wschody, utrudniony siew, a zbyt rozpylona gleba to duże ryzyko po opadach deszczu do zaskorupienia powierzchni pola i do strat. W gospodarstwie, w którym się znajdujemy, za doprawianie gleby przed siewem odpowiada ten oto agregat. Jest to agregat Väderstad NZ Aggressive o szerokości roboczej 6 metrów. Maszyna potocznie zwana broną zębową zbudowana jest w następujący sposób. Z przodu maszyny znajdują się spulchniacze śladów, których zadaniem jest wzruszenie gleby dogniecionej przez koła ciągnika, który tą maszynę ciąga. Następnie mamy bardzo ciężką włókę CrossBoard Heavy, która dodatkowo usztywniona jest tą oto belką. Zadaniem tego elementu jest przede wszystkim wyrównanie powierzchni pola, ale też pokruszenie brył, które na polu mogą się znajdować. Następnie za sekcją włóki znajdują się zęby rozmieszczone na 5 belkach. Zęby te są bardzo sprężyste. Na całej maszynie jest ich 79 sztuk, co sprawia, że ząb obok zęba jest ustawiony co 7,5 cm. Zęby te mogą pracować do głębokości 12 cm. W czasie pracy mocno wibrują, uderzają o glebę, o bryły, skutecznie rozbijając te bryły, tworząc strukturę gruzełkowatą.
Za układ, który utrzymuje głębokość pracy tej maszyny, odpowiada ten oto układ zawieszenia kół tandemowych. Co ważne, maszyna składa się z trzech sekcji, dzięki czemu kopiuje nierówności zarówno poprzeczne, jak i podłużne na naszych polach. Maszyna wyposażona jest w tak zwany siłownik pamięci, gdzie ustawiając głębokość pracy raz na zamierzoną, którą operator chciałby wykonywać, powiedzmy na 3-4 cm. W sytuacjach, kiedy na przykład wjeżdża operator w miejsce, gdzie jest zbyt dużo wilgoci i trzeba tą glebę przesuszyć, może ją w szybkim tempie zagłębić, następnie powrócić do zamierzonej głębokości. Nie musi operator nic tutaj więcej w tym momencie na maszynie przestawiać. Za sprężystymi zębami mamy drugą włókę, nieco mniejszą, ale również mocno usztywnioną taką belką. Zadaniem tej włóki jest wyrównanie całkowite powierzchni pola już przed siewem. Na końcu maszyny znajdują się podwójne brony, które wzruszają glebę, aby nie powstało zaskorupienie tej gleby. Maszyna jest również bardzo ergonomiczna dla operatora. Z kabiny ciągnika operator widzi, jak maszyna jest ustawiona, dzięki temu, że posiada ona trzy skale, które wskazują, na jakiej głębokości pracują dane elementy, takie jak przednia włóka, jak zęby oraz jak tylna włóka. W czasie pracy operator w momencie, kiedy jest taka konieczność, hydraulicznie reguluje każdy z tych elementów. Głębokość pracy maszyny powinna być do głębokości naszego siewu, natomiast pole po maszynie musi być jak najbardziej wyrównane. Dzięki wyrównanemu polu jesteśmy w stanie uzyskać wyrównane wschody i wyrównane fazy rozwojowe naszych roślin. Równe pola to też łatwiejsze zbiory tego buraka cukrowego już po okresie wegetacji. Zwróćmy uwagę na to, jak ta maszyna pracuje. Tutaj mamy efekt maszyny po przejeździe. Jak widzimy, wierzchnia warstwa jest spulchniona, jest ogrzana, przesuszona, natomiast pod spodem mamy wilgoć i warstwę dogniecioną. W takich warunkach powinniśmy siać burak cukrowy. Temperatura naszej gleby wynosi w tym momencie około 12 stopni Celsjusza, więc jest idealna do wschodów. Często słyszę od klientów, że maszyna wiosenna do doprawienia gleby, szczególnie pod buraki, powinna być wyposażona w wały doprawiające. Väderstad ma nieco inną koncepcję. Ta maszyna, która jest za mną, w swojej budowie nie posiada wałów doprawiających. Efekty możemy zobaczyć tutaj na polu. Mamy strukturę pola wyrównaną, mamy strukturę gruzełkowatą, nie mamy brył i przede wszystkim mamy bardzo równą powierzchnię naszych pól. Jeżeli konieczne jest użycie wału, szczególnie w uprawie letniej, mamy możliwość doposażenia tej maszyny w tylne wyjście hydrauliczne oraz zaczep do podłączania dużego ciąganego wału i wtedy jesteśmy w stanie kompleksowo wykorzystać tę maszynę również latem.